Dlaczego mam takiego pecha? Mam tylko jedną pizzę. Bo ja dostałam resztę? Nie, to ja mam wszystkie pizze. Tylko spójrzcie na tę wieżę. O mój Boże. Masz ogromną wieżę z pizzy, a ja tylko jedną? To niesprawiedliwe. Przestań narzekać, lepiej zacznij szybko jeść. Mam nadzieję, że moja pizza będzie przynajmniej smaczna. Wygląda apetyczniej niż inne. Mmm, pyszności. Jak tu dużo sera! Uwielbiam ser. Ej, nie jestem workiem na śmieci, do którego można wrzucać resztki jedzenia. Zabieraj to. Wiesz co? A masz! Ej, dlaczego tak się złościsz? Nie zrobiłam tego celowo. Ja też chcę zjeść swoją pizzę. Już sam jej widok sprawia, że cieknie mi ślinka. Wymyśliłam sposób na szybsze i wygodniejsze jedzenie, aby nie brudzić rąk. Wow. Super, nie sądziłam, że ktoś może coś takiego zrobić. Jak ty to zmieściłaś? Pizze są pyszne, więc stać mnie na więcej. Oj, co się ze mną stało? Pizze wyszły ci bokiem, a raczej szyją. Ale my z chęcią je zjemy. Pyszności. Muszę natychmiast wracać do normalności. Uff, a gdzie są moje pizze? Kto je ukradł? Kto się odważył? Złodzieje, jak mogliście? Wcale się tego nie wstydzę, bo jedyne, o czym myślę, to jest jedzenie mojego stosu pizz. No co? Pora was zjeść. Może lepiej nie zaczynaj od dołu. Co mogłoby pójść nie tak? Ojej! Właśnie to, a nie mówiłyśmy? Tak, doszło do pizzowej lawiny. Za co mnie spotyka taka kara? Nienawidzę czosnku. A kto w ogóle go lubi? Macie po prostu pecha, bo ja mam tylko jedną główkę.
Okay.
Z czego się śmiejesz? Będziesz to jeść jako pierwsza. Spokojnie, nie jestem tchórzem, więc szybko sobie z tym poradzę. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję.
Chyba przeceniłam swoje siły. Nie dam rady tego zjeść. Mam już dość. Jeszcze czego? Czosnek trzeba zjeść w całości. Mam nawet dla ciebie specjalny prezent. Wyciskarkę do czosnku. Możesz włożyć do niego cały czosnek i wycisnąć go prosto do ust. Nie chcę tego robić, bo zwymiotuję. To nie było pytanie, otwórz usta. Co za ohyda, mam teraz okropny smak w buzi. Oj, nawet ja czuję ten zapach. Co za fetor, to okropne. Dobrze, że zawsze mam gumę na takie okazje. Dzięki. Nie będziecie musieli tego wąchać, a ja nie będę musiała tego cierpieć. Alex, teraz twoja kolej na jedzenie czosnku. Dlaczego miałbym go jeść? Zobaczcie, jaki fajny naszyjnik mogę z niego zrobić. Przestań się wygłupiać, i tak będziesz musiał go zjeść. Dobra, ale najpierw musimy pozbyć się zbędnej skórki. Pomoże mi w tym ogromny wazon. Potrzęsiemy. No i gotowe. Teraz pozostały już tylko ząbki, więc można je jeść. O rany, to okropne. Nie jadłem nic bardziej obrzydliwego. A ja zdałam sobie sprawę, jak bardzo śmierdziało mi z ust. Zwykły spinacz na ubrania może zawsze ochronić przed zapachami, a jeśli nie da rady, to trzeba będzie rozpylić odświeżacz powietrza. Chyba jednak nie pomaga. Trzeba zneutralizować źródło smrodu. Udało się, ale nie powtarzajcie tego w domu, bo odświeżacz powietrza jest bardzo niebezpieczny. Przynajmniej nie śmierdzi mi z ust. Super! Julie, na kogo czekasz? Pospiesz się i jedz czosnek. Nienawidzę go od dziecka. Jeśli zobaczycie, że moja twarz robi się zielona, pomóżcie mi, błagam. To obrzydliwe. Okropne. Dlaczego tak się spieszysz? No właśnie, przecież nie musisz. Dzięki temu szybciej pozbędę się tego czosnku. No to odważny krok. I to z jaką prędkością. Julie, świetnie sobie radzisz. Zostało tylko troszeczkę. Wow. Jak to możliwe? Po wszystkim. Koniec z czosnkiem. Nawet ja tak nie śmierdziałem. Julie, przykro mi, ale będziemy musieli cię odizolować. Inaczej wszyscy zemdlejemy od tego smrodu. Za co? Udało się, wreszcie nie śmierdzi. I czuję się o wiele lepiej, hurra!
Kurczę, nie poszczęściło mi się z tiktakami. A ja mam szczęście, mam całą górę. Zobaczcie, kto ma prawdziwe szczęście. Może ja kiedyś dostanę górę smakołyków. Mila, masz najmniej słodyczy, więc możesz zaczynać. Myślę, że dam radę zjeść jedną drażetkę tiktaka. Jest pyszna, ale strasznie mała. Alex, twoja kolej. Nareszcie. Teraz będę miał... Co się dzieje? Dlaczego nic się nie sypie? Alex nie dostanie cukierków. Jeszcze czego? Kurczę, rozsypałem tiktaki na całym stole. Myślę, że mogę je szybko zebrać za pomocą zwykłej słomki. Gotowe! Julie, tylko ty zostałaś. Mam nie tylko ogromną paczkę cukierków. W środku jest cała masa małych opakowań. Wystarczy dla każdego. Jeszcze czego? Wszystkie słodycze są moje. Uwielbiam tiktaki, więc szybko zjem te kilkanaście paczek. Kurczę, nawet się z nami nie podzieliła. Nie szkodzi. Znam sposób, jak ukraść jedno opakowanie. Tadam! I cukierki są nasze. Stójcie! Jak wam nie wstyd! Niczego nam nie udowodnisz. Ale dam wam nauczkę. Zemsta będzie straszna. Ręce do góry. To dla was. I jak? Będziecie jeszcze kraść moje smakołyki? Mila, tu jest naprawdę dużo słodyczy. Pospiesz się i łap. Dobra. Pyszności. Co? Nie mam już żadnych tiktaków. Wystrzeliłam wszystkie jako naboje, ale podzieliłaś się z przyjaciółmi. Mogę otworzyć? Fuj, kaktus! I co ja będę z nim robić? Muszę go polizać, najgorzej. A ja nic nie robię. Ja będę gryźć. Kto zacznie? Ty, Poli. Ja? Dobrze. Będę mieć nadzieję, że nie jest zbyt kujący. Auć! Jednak jest kujący. O nie, nie mogę. Wednesday, ale dlaczego ja? Bo tak. Mój biedny język już nigdy nie będzie taki jak kiedyś. Aj, fu, to boli! Moje biedactwo. Babcia ma pomysł. Zaraz opatrzę ci język za pomocą plasterków.
I jak? Lepiej? Świetnie. Czy teraz moja kolej? Muszę coś wymyślić. Zanim zacznę go jeść, muszę oczyścić go z igieł. Kurcze, siedzą naprawdę mocno. Więc rozwiążemy ten problem w inny sposób. Podpalimy go. Nie martwcie się, nie zostaniecie porażone prądem, chyba że jesteście kaktusem. Dobra, naciskam. Mogłabym na to patrzeć wiecznie. A oto i łysy kaktus. Taki dam radę ugryźć. To straszne! Hmm, w smaku podobne do tego, co gotuje mama, więc ujdzie. Zrobiłam to. Babciu, nie śpi! Co? Gdzie? Kto śpi? Ja nie śpię. Otwierać? Co? Czy to psie jedzenie? Czas na karty. Poli, nie oszukuj. Wednesday, trzymaj. Nic nie mam. A ja muszę to polizać. A ja spróbować. To straszne. Jestem człowiekiem, a nie psem. Babciu, ustępuję starszym, nie przysuwaj tego do mnie. Niech będzie. Spróbuję szybko i zapomnę. Oj, fu. Smakuje gorzej niż kocia karma. Przestańcie się śmiać z babci. Zobaczymy, jak Poli będzie to jadła. Bla, bla, bla. No i zjem. Oj, nie mogę, jak to śmierdzi. Babciu, może nie muszę. Musisz, musisz. Trzymaj łyżkę. Dziękuję. Myślisz, że tak będzie łatwiej? No, przynajmniej nie ubrudzę sobie rąk. Spróbuję. Mmm, smakuje całkiem nieźle. Czy ja dobrze słyszałam? Powiem nawet więcej. Bardzo mi smakuje. Teraz posmaruję karmą tosta i będzie o wiele lepszy. Mmm, to jest pyszne. A do zapachu można przywyknąć. Babciu, możesz mi to robić codziennie na śniadanie? Kochaniutka, ale ja mam tylko karmę dla kotów. Wednesday, otwieraj klosz. Sprawdźmy, co to za kolorowa ohyda. Wednesday, jaka ohyda? To tęczowy tort. Sprawdźmy karty. Nic nie mam. No trudno. Mam to ugryźć. Najgorsza kara. A ja muszę polizać. Hurra! To lepsze niż nic. Dobra, ja pierwsza. Liczę każdy okruszek. Nie martw się o to, po prostu go obliżę. Cały dookoła.
Poli, wystarczy. No już, już. Zostało tylko troszkę. Możesz ugryźć. Obśliniony kolorowy tort. Wiem, gdzie będzie dobrze się prezentował. Na przykład na twojej buzi. Wednesday, oszalałaś? Masz. Też spróbuj. Jak śmiesz. Poli, zaraz oberwiesz. To za oślinienie tortu. A to masz bez powodu. Dziewczyny, przestańcie. Już mi słabo. Albo dobra, lecę na telewizor, akurat na jedynce leci serial. Sprawdźmy. Poli, ty chcesz? No dobrze. Co za pyszności. Teraz czas na karty. Ugryź! Nic, to trochę smutne. A ja będę lizać. W sumie całkiem nieźle. W takim razie ja zacznę. Nie, bo ja. Zjesz wszystko i nie będę miała co lizać. A teraz mogę oblizać każdą warstwę. Bułkę polizałam. Teraz pomidor. Gotowe. Babciu, będziesz jadła? Fu, burger wygląda okropnie. Jest cały w twojej ślinie. Może jednak nie muszę tego próbować. Wednesday? Polly? Nie macie litości dla babci. Dobrze, ugryzę tylko trochę. Fu, co za paskudztwo. Nie, nie chcę tego. Co chcesz? Burgera? Zabieraj. A ja go zjem z przyjemnością. Jest pyszny. Mmm, dzięki babciu, że się podzieliłaś. I co tu jest? O mamusiu, czy to ośmiornica? Mam nadzieję, że nie jest żywa. Bierzcie karty, dziewczynki. Znowu nic nie mam. To straszne, mam to ugryźć. A ja muszę polizać. Co za pech. Babciu, zagrajmy w kamień, papier, nożyce, żeby wiedzieć, która zacznie. Dobrze. Oj, nożyce tną papier, więc ty pierwsza. Fu, ona jest taka obrzydliwa i taka oślizgła. Jak mam ją polizać? Wygląda, jakby już była cała obśliniona. Okej. Zacznę od macki. Wygląda najmniej szkodliwie. Nie mogę uwierzyć, że to zrobiłam. Mój biedny język. Babciu, możesz gryźć. Co? Już? Nie jestem jeszcze gotowa. Dobra, najważniejsze to działać szybko. To straszne. To jest jak jakaś guma. Oj, zaatakowała mnie. Dziewczynki, pomocy. Zdejmijcie ze mnie tego morskiego potwora. Zaraz zdejmę. Babciu, wszystko w porządku? Co ci się stało z twoją twarzą? A co jest z moją twarzą? To wszystko przez Wednesday i tego morskiego dziwaka z przystawkami.